Nie urwało się?
Nie, ale musiałam trzymać telefon dwoma rękami, żeby filmować, żeby nie trzęsło.
Ale jesteś... Cała jesteś ta. <laughs> A co się stało?
Nie wiadomo dokładnie. Tutaj koło szkoły ktoś leżał pod ścianą, więc mówią, że może ktoś spadł z dachu, ale jak to mogło być, że ktoś tam w ogóle był na dachu, to nie wiadomo. Ty masz łzy w oczach.
No bo był taki podmuch <laughs> po prostu jak startował helikopter, że musiałem też czapkę trzymać. Jedną ręką kamerę, <laughs> drugą ręką czapkę. No cześć.
Cześć.
Widzieliście akcję z helikopterem. A to było wszystko szybko, bo myśmy byli w domu, a rodzice Dorendy zadzwonili, chodźcie na ulicę, bo helikopter wylądował. No generalnie tak, generalnie był jakiś wypadek.
Na końcu naszej ulicy.
Samych wypadków w Holandii nie powinno się filmować i tak naprawdę myśmy już przyszli, więc nie było tak naprawdę co oglądać. Zdążyliśmy tylko zobaczyć, jak ten helikopter startuje.
No, wcześniej cały czas stali ludzie, wszyscy, całą ulicę się zbierało i wszyscy czekali, aż ten helikopter poleci.
No. Stali ludzie, oglądali. Całe osiedle chyba przyszło.
<laughs> No.
Słuchajcie, więc jeszcze raz dzień dobry, cześć. <laughs> Witamy się z wami w sobotę i od razu przepraszamy was, bo wczoraj powiedzieliśmy, że dzisiaj jest Dzień Wszystkich Świętych, a to był błąd. Po prostu chyba tak.
Tak. Ja nie wiedziałam, który jest w ogóle dzień, a Maciek chyba myślał, że październik ma 30 dni, czy coś takiego.
To dokładnie, to był jakaś po prostu pomyłka, nie wiem skąd ona się wzięła. Ja byłem święcie przekonany, że dzisiaj już jest 1 listopad, a tymczasem <laughs> tak.
No, ale na szczęście ogląda nas Karolina i <laughs> napisała, nie mieliście na myśli pojutrze.
Ale myślę, że oprócz Karoliny jeszcze był jakiś komentarz, ktoś tam jeszcze pisał, także dzięki, że wy jesteście czujni i że nam zwróciliście uwagę, a myśmy po prostu byli święcie przekonani, że dzisiaj rano wstaniemy i będziemy szli na cmentarz, ale nie pójdziemy zaraz na wycieczkę z rodzicami, więc no.
Pewnie, tak. Ja nie czytałam jeszcze. No. I jutro na cmentarz.
Jutro na cmentarz. <laughs> Ale pomyłki się zdarzają, jesteśmy po prostu ludźmi.
Właśnie startujemy na wycieczkę. Traska zaczyna się od tego parkingu za nami. Jesteśmy w miejscowości Woerden.
Mhm.
To jest bardzo blisko Montfort. 10 km.
8, 7, 8. Tutaj 7.
A trasa ma 12, więc pewnie z 2 godzinki będziemy szli, nie?
Nie, więcej.
Więcej?
Z naszym filmowaniem.
Aha.
<laughs>
Ale rodzice mają na nas nie czekać, więc my będziemy musieli później biec.
Aha.
A ten parking jest położony przy stacji kolejowej. Właśnie tutaj się chyba wchodzi na stację. I jak to przeważnie w Holandii też jest parking rowerowy.
Oczywiście bliżej stacji.
Tak, żeby za dużo nie trzeba było chodzić.
Chodzić. Tak.
Patrzcie, jak tu jest sprytnie rozwiązane. U góry, teraz przechodzimy, są tory kolejowe, tutaj jeżdżą pociągi, tutaj mamy chodnik, tutaj jest droga rowerowa, a tutaj jeszcze jest kanał. Więc tu jeszcze można by przepłynąć jakąś łódeczką, no może niewielką, bo wielka by się nie zmieściła, ale jakiś kajak po prostu można płynąć.
Tu teraz jesteśmy. A ktoś wymyślił trasę po tych węzłach sieci, jakby tras pieszych. A tata tutaj na kartce zapisał, jakie węzły, więc teraz jesteśmy tutaj 87 i idziemy do 89, czyli prosto. Tą ulicą kiedyś przebiegała rzeka Stara Rena, czyli jakaś odnoga rzeki Rena. Rena, tak?
No, Rena, Rena.
<laughs> Potem ją przeprowadzili gdzie indziej i tutaj zamknęli tą rzekę i powstała ulica.
Chyba taka największa w mieście zresztą, nie?
Nie, tam jeszcze główniejsze jest tu obok.
Aha.
Ale Ale parę lat temu, jak tutaj wymienili nawierzchnię czy coś takiego, to zrobili właśnie taką rynnę, żeby o tym pamiętać, że tu była rzeka. A w tej chwili już nie, ale troszeczkę do tyłu to były takie małe fontanny, które teraz nie działają, ale latem działają takie niskie. I faktycznie płynie wtedy tam woda.
Ale to nie jest tak, że tam gdzieś puścili w rurze tą rzekę, tylko po prostu gdzieś zupełnie bokiem, tak?
Chyba nie. No bo tu wszędzie są jakieś tam fosy, kanały i tak dalej, więc on teraz płynie po prostu gdzie indziej.
Czy jakieś kanały. Fajna informacja. W ogóle fajne miasteczko.
No, tak.
Takie spokojne i w tych kolorach jesiennych sympatyczne.
Tak. Tak, tak. Tę krowę między innymi zrobił mój tata na warsztatach rzeźbiarskich. A krowa dlatego, że Woerden to jest miasto krów, bo kiedyś tutaj bardzo dużo handlowano krowami. Później były jakieś choroby wśród tych krów i zredukowali to do jednego dnia w roku, które cały czas tutaj jest świętem, które kiedy na przykład dzieci nie chodzą do szkoły, mają wolne. I to jest duża impreza wtedy, tylko niestety w tym roku się nie odbywała. No i nie mieli, cały czas jeszcze nic nie mieli, żeby o tym pamiętać w tym mieście, że to jest miasto krów. I dlatego zrobili to kółko rzeźbiarskie zrobiła krowa, a w domu mamy jeszcze mały wzór. Pracowali na tą krowę 9 miesięcy, bo krowa jest w ciąży też podobno 9 miesięcy. Pracowali na zmianach, cały czas 2-3 osoby pracowały rano, po południu, wieczorem.
A z czego jest zrobiona?
Wat is het, waar is het gemaakt? Granit?
Granit.
Z granitu.
Z granitu.
Z Indii.
O, indyjski granit.
Tak.
Czyli święta krowa. Jednym słowem.
Tak. To są inne niż jedliśmy ostatnio. Tu jest gruszka w środku. A tradycyjnie, no częściej robią takie same, ale z jabłkiem. Bardzo smaczne.
I co ciekawie sobie ludzie mieszkają tak przy kanale, wąska dróżka. Ładnie, malowniczo. Słuchajcie, miasteczko zostało z boku, tam gdzieś, a my już wychodzimy jakby na przyrodę, można powiedzieć, czyli takie otwarte łąki. Gdzieś czytałem na mapę, patrzyłem, że prawdopodobnie ta trasa polega na tym, żeby okrążyć to wielkie pastwisko, łąkę, pole, nie wiem jak to nazwać, chyba jest to po prostu pastwisko.
Tak.
Pogoda, jak widzicie, jest spoko. Troszkę wieje, ale jest ciepło. Słoneczko się przebija, więc naprawdę sympatyczny spacer. Słuchajcie, powinniśmy iść tą stroną tej rzeczki, ale ponieważ jest tutaj prom, tratwa, jak to nazwać?
Prom.
Jak?
Prom.
Prom. No to przeprawimy się.
Jammer draaien.
I trzeba tutaj
Damy to
Kręcić?
O, zobacz, teraz wychodzi właśnie z wody do góry ten łańcuch i teraz, o, teraz jest ciężej i szybciej.
A. I teraz szybciej płyniemy, tak?
Tak. O, ktoś nie zdążył.
My idziemy teraz wałem i to jest ciekawostka. Tu w wielu miejscach w Holandii jest tak, że jest wał, jest poziom rzeki, a z drugiej strony jest droga, która jest poniżej lustra wody, czyli tak naprawdę te samochody, które tam przejeżdżają, akurat teraz nic nie jedzie, są niżej niż woda. Jakby płynęła teraz jakaś łódka tutaj, stateczek, to byłaby wyżej niż droga.
No, bo kiedyś ziemia była tu wyższa, ale jak osuszyli ją, to się zapadła, a poziom wody oczywiście został taki sam, bo no, morze, lustra morza tylko się podnosi, a raczej nie obniża się.
Zapadła się. No, czyli teoretycznie kiedyś jak morze by się podniosło, to może tutaj wylewać.
Nie, bo na to coś wymyślą inżynierowie.
<laughs> To coś wymyślę. Miejmy nadzieję.
Są przygotowani podobno.
I zaczęło wiać, ale zobaczcie, to samo się tyczy pól. Poziom wody dość wysoki, a pola o wiele niżej. Myślę, że z metr, półtora na pewno różnica wysokości.
Chcesz kanapkę?
A co, znowu będziemy jeść?
No to dopiero jest jakby obiad, czy drugie śniadanie, czy jak to nazwać.
Dzięki. W takich okolicznościach przyrody, w takiej ładnej atmosferze zjem z przyjemnością nawet holenderski chleb. No nie jest to jakiś tam kazachstański step, <laughs> no bo to nie jest step, ale jest niezła przestrzeń. Wielkie pole, naprawdę. I fajnie ułożyli ten szlak.
Tak. To jest jakieś obejście, bo ogólnie dotrzemy z powrotem na rzeczkę. 8 mostków będzie.
O, podoba mi się. Jest bardzo ładna pogoda, naprawdę jest taka wyciskająca aż. W sensie te nasycenia, kolory, to wszystko jest takie super.
No.
Przynajmniej na ekraniku, nie wiem jak na monitorze to później będzie, ale zobaczymy.
Tu na trasie jeszcze przechodzimy przez gospodarstwo. Teraz chyba przerobione bardziej na agroturystykę, ale możecie zwrócić uwagę, że ta wieża, która tam stoi za mną, to jest taka jakby stodoła i ten dach był podciągany na tych słupach z dwóch stron i można było dzięki temu coraz wyżej, coraz wyżej układać siano, a później zimą od dołu się wybierało, no i ten dach w miarę jak siano opadało, też się obniżał. Widziałem podobne, tylko mniejsze konstrukcje, jak byłem na Ukrainie w Gorganach, także to nie jest jedyne miejsce, gdzie coś takiego jest. Podejrzewam, że w Polsce też to stosowali, tylko może na mniejszą skalę.
No to zbliżamy się już do Woerden, do miasteczka. Więc spacer dobiega końca. Mam nadzieję, że wam się spodobało, mi się spodobało, a Maciek?
Tak, mi się bardzo spodobało.
Tobie?
Przeszliśmy tą łąkę tutaj, którą widzicie w zasadzie naokoło. 12 km.
O!
Było, nie było. Także jeszcze nie było, ale zaraz będzie.
Jeszcze nie było, ale będzie. Będzie 13 nawet.
Nawet tak.
No.
Także bardzo fajny spacerek.
Tak.
Słuchajcie, zapraszamy na kolejny vlog. Być może jutro zrobimy live'a. Jeśli tak, no to odpowiednio tam dzisiaj pewnie wieczór wystawimy miniaturkę, żebyście wiedzieli, że będzie ten live. A jeśli nie będzie miniaturki, no to po prostu może w następnym tygodniu. Zobaczymy, po prostu nie wiemy.
Tak.
Ale życzymy wam wszystkiego dobrego.
Miłego weekendu.
Tak, no i jakoś spędźcie święta wszystkich świętych, dzień zaduszny, także no wiem, że na cmentarze nie będziecie mogli pójść, ale no może jakieś małe spotkanie rodzinne czy coś w tym stylu powinno się udać. Także do zobaczenia. Hej, pa!